Dorota Prynda, Silesia24, witamy bardzo serdecznie, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj artysta, malarz Andrzej Ciołek. Dzień dobry, Andrzeju.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy o czymś, co miało miejsce 6 marca, a to coś to nic innego jak wernisaż Twoich prac, który odbył się w strefie art w Centrum Konferencyjno-Wystawienniczym Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Tychach. Chciałabym porozmawiać o tych pracach. Andrzeju, te prace są, jak już wcześniej rozmawialiśmy, mogę śmiało powiedzieć, trochę psychodeliczne. Wcześniej, zanim je widziałam, usłyszałam, że one są trochę przerażające, że tam się tyle dzieje, że tam są jakieś wnętrzności, części ciała, również intymne, męskie i damskie. Ale jak zobaczyłam tę pracę, okazało się, że tam jest feria kolorów. Bardzo kolorowe są, czerwone, niebieskie. O czym ta wystawa jest? Co chciałeś przekazać?
Wystawa jest, ta akurat konkretnie wystawa jest zbiorem większej ilości moich prac. Podzieliłem ją na dwie części. Diagnoza i utopia.
Tak się nazywa, tak?
Diagnoza, taki jest tytuł. Galeria jest dwupiętrowa. Na dole mamy do czynienia z utopią, a u góry mamy do czynienia z diagnozą. Kwestia diagnozy to jest wcześniejszy okres mojego malarstwa, jeżeli tak można powiedzieć, jeżeli można samego siebie podzielić na jakiekolwiek okresy. Ale tak mi się wydaje.
Wtedy interesowałem się bardziej psychologicznym podejściem do człowieka i wszystko, co mnie dotykało jeszcze w tym okresie właśnie wcześniejszym, który był zdecydowanie bardziej gęstszy w emocje przychodzące z zewnątrz, ale także wewnątrz. Człowiek był młodszy, prawda, więcej, czym człowiek jest starszy, tym trochę mniej się dzieje. Tak mi się przynajmniej wydaje, albo tak moje życie wygląda, nie wiem. Chociaż po dzisiejszym dniu to może jednak chciałbym temu zaprzeczyć. No i tak, troszeczkę przekontrastowywałem figury, które mnie dotykały z życia, czy jakieś sytuacje konkretne, jacyś ludzie, którzy irytują nas czasami, czasami nas kochają, albo fałszywie kochają, albo szczerze kochają. Mnóstwo, cały wachlarz różnych impulsów z zewnątrz, z którymi nie do końca sobie radziłem, bo trudno znaleźć odpowiedź, nie znając człowieka i go nigdy nie poznamy tak na dobrą sprawę. Stąd być może jest taka moja refleksja malarska, że to wyglądało tak, a nie inaczej. A czasami, jeżeli kogoś nie lubiłem, no to troszeczkę mogłem się wyżyć, mogłem dać upust tym swoim emocjom. Mogłem być może znaleźć fałszywą odpowiedź na zdarzenie, które wyglądało zupełnie inaczej, gdybym na to obiektywnie spojrzał.
Czyli tak naprawdę w tych obrazach ukrywasz swoje doświadczenia ze swojego życia.
Tak, tak.
Mhm. A powiedz mi, czy to jest tak, że bo przyglądając się widzę, że jesteś absolutnym detalistą. Z jednej strony z pewnej perspektywy, tak jak zresztą wcześniej mówiłeś, widzimy coś, co w przybliżeniu okazuje się być czymś zupełnie innym.
Mhm.
Moje pytanie brzmi, co tak naprawdę ilustrujesz, ponieważ tak jak w pewnej fotografii Twoje obrazy, jestem przekonana, wymagają komentarza. Bez tego komentarza oczywiście widz może sobie interpretować na wiele sposobów, ale ja bym chciała Ciebie zapytać jednak o ten komentarz.
Skąd on się bierze? To opowiem, w jaki najczęściej sposób powstaje obraz mój. Siadam do kartki, właściwie zaczynam od pisania, od zebrania myśli, sentencji, od szybciej słowo napisać niż namalować, prawda? I wtedy kumuluję tą całość i tworzy się pewnego rodzaju konspekt, taka droga myśleniowa, na której być może będę się później ślizgał malując. Ale i wtedy pojawiają się także słowa, te przemyślenia, które wyciągam z danej sytuacji. I siadam więc przed kartką, piszę, myślę, zastanawiam się, znikam ze świata. Pojawia się lekki szkic, delikatny i uruchamia się, sądzę, proces twórczy, bo wchłaniam się w ten obraz do końca, aż dojdę do momentu, kiedy jest wyczerpany, albo ja jestem wyczerpany, to też prawda. Więc wspólnie, kiedy stajemy się wyczerpani, Być może trzeba przejść dalej. Stąd te teksty tam się.
Ja też tak się zastanawiam, bo wcześniej powiedziałeś takie zdanie, nie nazywaj rzeczy po imieniu, bo znikną w okamgnieniu.
Tak.
I to chyba się tutaj przejawia. Ty z jednej strony nie chcesz nazywać, nie chcesz pokazać, tak mówiąc metaforycznie, czarno na białym tego, co masz w głowie, twojej wyobraźni, ale jednak no, możemy to interpretować właśnie przyglądając się każdemu obrazowi po kolei, bo każdy jest diametralnie inny.
To jest propozycja pewnej podróży dla potencjalnego widza. Trochę jak w górach i samo gdyby od razu nas postawiono na szczycie, tam helikopterem zrzucono, no to po pierwsze już lecimy tym helikopterem wyżej, więc nie ma efektu widoków. A po drugie, no być może to chodzi o to, żeby odbyć bardzo długą drogę po pięknej dolinie, a nawet nie pięknej, bo to też zależy, jak my postrzegamy, bo być może przejdziemy tą samą doliną 4 razy, ale każdego dnia będziemy mieli inny humor. I ona będzie miała inne na nas działanie. No i może to jest wystarczające, a pchanie się na szczyt, przepraszam za to określenie, pchanie, może jest przesadą. I stąd nie nazywaj rzeczy po imieniu, bo znikną w okamgnieniu. Kiedy się z czymś utożsamiamy, czyli kiedy ktoś by mnie nazwał, nie wiem, tam artystą na przykład, to ja już muszę nim być, biorę za to odpowiedzialność, a ja nie chcę brać odpowiedzialności.
No właśnie, ja muszę tutaj zdradzić, że jak podpisywaliśmy Andrzeja, ja powiedziałam, że czy mogę Cię przedstawić jako artysta malarz, to Andrzej powiedział, że no nie do końca artysta, tak? Czyli rzeczywiście tak jest, że Ty nie chcesz być nazywany.
Boję się też, że to będzie miało pewne znaczenie dla mnie. Tego rodzaju, że ja już siebie gdzieś wewnątrz głowy umieszczę. A chcę mieć tą wolność, że jestem w różnych miejscach.
Mhm. Chciałabym porozmawiać jeszcze o stylu Twoich prac, nie tylko tych, które będziemy mogli zobaczyć na finisażu, ale o tym sobie opowiemy za chwilkę. Dlatego, że w zasadzie Ty nie reprezentujesz jednego stylu, jak często bywa właśnie w przypadku artystów, malarzy, mają jakiś swój określony styl, tego chyba nie masz.
Mhm. Nie mam i nawet nie chciałbym specjalnie mieć. Musiałbym znowu sam siebie zagrodzić i biegać w tej zagródce, prawda? I być może ten styl, powiedzmy, malowałbym w jakiś jeden charakterystyczny sposób. Dopracowałbym warsztatowo, dopracowywywałbym go stale warsztatowo. A dlaczego mam się zamykać, skoro też życie jest zupełnie różne? I codziennie ono wygląda zupełnie inaczej.
Ja chciałabym podkreślić, ponieważ przygotowując się do tej rozmowy wyczytałam, że no jesteś naturalnie adeptem Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach i ten dyplom ukończyłeś z medalem. Co to była za praca?
To była seria grafik Aquafort.
Mhm.
Nie pamiętam tytułu tej pracy właściwie.
Ale rozumiem, że grafika w tym Twoim życiu artystycznym też odegrała ważną rolę.
Tak, był to pewien interesujący, sądzę, epizod w moim życiu, ale dawał mi za mało ekspresji.
Za mało ekspresji.
To jest bardzo ryzykowne, co teraz powiedziałem, ale no przynajmniej ja to tak odczuwałem.
Aha.
Bo więcej było warsztatu, niżeli miałem za dużą bieganinę myśli i wtedy za dużo próbowałem utknąć na zbyt małym formacie. Ja myślę, że ja do grafiki, jeśli jeszcze pożyję trochę dłużej w tym życiu, wrócę.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
No, ekspresji na pewno nie brakuje w obrazach, które będzie można zobaczyć na finisażu tej wystawy pod tytułem Diagnoza Utopia. Ten finisaż ze względu jeszcze, ponieważ był planowany jeszcze w momencie pandemii, finisaż będzie dostępny online w przyszłym tygodniu. Więcej na ten temat na pewno będzie na Facebooku Strefa Art, Centrum Konferencyjno-Wystawienniczego w Tychach. Na Twojej pewnie też, Andrzej Ciołek.
Tak, tak.
Zapraszamy serdecznie, myślę, że możemy.
Zapraszamy.
A ja bym chciała jeszcze Ciebie dopytać, bo to są, tych obrazów na tej wystawie jest bardzo wiele tak naprawdę.
Mhm.
Czym one się jeszcze, chciałabym podrążyć temat, czym one się różnią, jeśli chodzi o tematykę?
To jest bardzo szerokie pytanie.
Za szerokie pytanie.
Zahaczyłbym o jeden nurt, który troszeczkę nurt. O jeden sposób, o jeden sposób, który mi się strasznie spodobał i wyszedł przez zupełny przypadek, są bloki pełne i te obrazy przedstawiają małe okienka, jest tego tam dużo, w każdym okienku raczej nie ma człowieka, prawda, one są prawie identyczne, minimalnie się różnią i gdzieś próbuję zamknąć, zakleszczyć tą całą pewną społeczność.
Tematyka jest bogata, rozumiem, tak? <laughs>
Tak tutaj troszeczkę piłem do tego, co obserwuję na zewnątrz, że jednak ludzie są tacy pozamykani i raczej nie ma zdolności do ryzyka. Że dlaczego akurat w moim oknie może wisieć, nie wiem, flaga Jugosławii, no strzelam taką głupotę, ale cokolwiek innego. Tylko taka wygoda na rzeczywistość. 8:00, 16, piwko, seriale, ewentualne, nie wiem, zawiezienie dzieci do przedszkola, odwiezienie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To ten taki tryb rutynowy, który też jeszcze, co też do tego nas skłania, no, dzisiejszy konsumpcjonizm i media, wszędobylskie reklamy.
No dobrze, to w takim razie nie pozostaje nam nic innego, tylko zaprosić na finisaż online.
Po tym finisażu, to będzie taki reportaż w zasadzie z finisażu, oprowadzi nam znakomita Agnieszka Kijas, która jest tutaj, pełni rolę przewodnika i ona na pewno więcej Państwu wytłumaczy na ten temat wystawy, na co tak naprawdę okiem fachowca autor miał na myśli, <laughs> że tak powiem.
Także
No dobrze, to w takim razie bardzo dziękujemy, zapraszamy na finisaż online, a moim Państwa gościem był znakomity malarz Andrzej Ciołek. Dziękuję Ci, Andrzeju.
dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.